Cudowna kobieta, która pokonała swoje kalectwo i zdołała porozumieć się z innymi, zostawiła nam taką myśl. Jeśli nie robimy czegoś ze wszystkich sił i z całego serca, nigdy nie wiemy, jaki cud wywoła to w życiu naszym lub innych ludzi. Nie możesz ciągle przesiadywać z Mio. Odkąd z nią przebywasz, całkiem się zmieniłaś. Wszystkie się trochę zmieniłyśmy. Choć nie cierpię mi, muszę być przy niej. Poza tym życie nie jest czarno-białe. Są jeszcze odcienie szarości. Co z tobą? Chcesz być z Ja nie potrzebuję szarej przyjaciółki. Ty taka nie jesteś. Mówię ci to, bo cię kocham. Jesteś zazdrosna. Myśl sobie, co chcesz. Co się stało? Szukałem cię. Gandhi, ja chcę przeczytać twoje opowiadanie. Jeszcze nie skończyłam. To daj to, co masz. Jest na dyskietce, a w sekretariacie nie ma drukarki. Wydrukuj je i jak najszybciej zanieś dyrektorowi, jasne? Co zrobisz? Nie wiem. W moim problemie nie ma szarości, tylko czerni i biel. Niemożliwe. Przecież nie wymyśliłabym czegoś takiego. Masz dowody? Tak. W każdej chwili mogę zaprosić Sabrina. Myślisz, że przyjdzie? Jasne. Co zrobimy z tak cenną informacją? Masz już jakiś pomysł, prawda? Znam te minę. Co planujesz? Lupito, piszę z lotniska. Bez ciebie nie byłoby sensu zostawać w Meksyku. Nie wiem, czy zamieszkam w Izraelu na zawsze. Ale wiedz, że mimo wszystko będę zawsze o tobie pamiętał. I życzę ci szczęścia. Zasługujesz na to. Powodzenia, Niko. Żegnaj. Zniszczymy jako Koluci. Wyślemy do niej anonimy. Masz w tym sprawę, nie? Daj spokój. Miałyśmy trzymać się razem. Zapomnijmy o tym, co było. Dobra, ale ja nie wcinałabym się między Miję i Miguela Ja też macie stronę tych głupoli? Spytam cię tak po przyjacielsku Jesteś zazdrosna? Ja? O tę zdradzoną pannę? Błagam Wszystkie marzymy o takim związku Przynajmniej ja tak a ber, Pilar, si eso, Chciałabyś so, quiet, mieć rogi? O, nie. Związek mi Fum. i Miguela to fikcja. A, a moment, ideal... Najlepiej no, uderzyć no, teraz, no, kiedy no, ją okay, najbardziej zaboli. Perfecty, hmm? Lady Rachel wie, co mówi. Jesteście ze mną, czy nie? Jasne. A ty, Pili? Robię to tylko dla super dziewczyn. Zacznijmy od anonimów. Papier. Zrób mi kawę. Co? Kawę. Z przyjemnością. Słodzisz? Dwie łyżeczki. Dzięki. Co robisz? Żałujesz mi swojego komputera? Rób co chcesz. Czego szukasz? Teczki. Oddam to opowiadanie. Nie mam wyboru. Ale przecież nie chciałaś. A co mam robić? Gdybyś odczytała je przed całą szkołą, Gaston by cię zabił Nie możesz tego zrobić Nie mów nic więcej Nie jestem tak inteligentna jak twoja przyjaciółka Mia Dobrze, że ty masz przyjaciółkę, która jest inteligentniejsza niż wy obie No Zrobiłaś się arogancka Możesz się spiknąć z Raquel lub Sol Bo jak dla mnie jesteś nie do zniesienia Gdybym chciała się pokłócić, pociągnęłabym twoją grę. Ale nie chcę. Proszę. Co to? Skopiowałam opowiadanie z książki. Jak dasz je gastonowi, zostawicie w spokoju i odczytasz swoje, kiedy tylko zechcesz. Zadowolona? Dzięki bojowy kociak, Przyjaciółeczka mi i koluci. Tylko tak, Sol mogła zapłacić za to, co nam zrobiła. Wybaczysz mi? Jasne, że tak. To, czemu wciąż jesteś zła? Przez Maxa. Po waszej akcji nie chcę mnie więcej widzieć. Nie mów tak. Dlaczego? Nie wiem. Dał mi kopertę i wyszedł mega wściekły. Zadzwoń i zwal wszystko na mnie i Robertę. Nie miałaś z tym nic wspólnego, nie. Proszę, nie załamuj się. Wróć na ziemię. Co jeszcze ci powiedział? No! Chciał cię zabić? Nie zrobiłby czegoś takiego. Zgadnij, kim jest piękna blondynka, którą chłopak zdradza z przyjaciółką. Biedactwo. Jak trudno jest być nią. Na pewno chodzi o sol. Nie. To o niej, nie celino. Co nie? To nie sol. Jasne, że to ona. Pomóżcie mi. Wezwijcie pomoc. Mijo, oddychaj. Co jest? Czemu zemblałaś? Co się stało? Czekaj. Co jest? To. To pewnie zemsta Solu za te zdjęcia, które jej dałyśmy. A jeśli to nie ona, na pewno tak. Skąd wiesz? Zbladłaś, a to ci się nie zdarza. Nieprawda. Znajdziemy sol i wydusimy z niej prawdę. Poszukajmy jej. Ruszaj. Spokojnie. Celino, porwito. Strajkujesz? Dajcie głąby. To nie dla Was. Jesteś brudny na twarzy. Masz zbidy? Wznoszę truskawkowo-pomarańczowy toast za dobre pomysły. Nigdy bym na to nie wpadła. Sol? Mia będzie cię podejrzewać. Czemu akurat mnie? Bo zawsze to ty.